Właściciel kanału sportowego Mateusz Borek zdradził, że w przeszłości również otrzymywali oferty organizowania loterii. Magda Loskot poinformowała, że złożyła zawiadomienie do prokuratury na Denisa i nie zamierza go wycofać. Pierwsza aktywność od kilku dni Ojwojtka zapowiada materiał z Korei Północnej. Dwie osoby zatrzymane w środę opublikowały oficjalne oświadczenia, a dziennikarz informuje: jestem niewinny. Okazuje się, że loterie były proponowane nie tylko influencerom, ale nawet redakcjom medialnym, kompletnie niezwiązanym z motoryzacją. Zdecydowanie najbardziej popularną nagrodą w loteriach były drogie samochody, co automatycznie sprawiało, że to twórcy motoryzacyjni byli najlepiej dopasowani do promocji takich akcji. Mieliśmy jednak również influencerów kompletnie nie tworzących kontentu motoryzacyjnego, federację MMA oraz nagrody w postaci nieruchomości lub wspólnego wyjazdu. Natomiast pewnym zaskoczeniem może być informacja przekazana przez Mateusza Borka, że organizatorzy takiej loterii zgłaszali się nawet do sportowych redakcji.
Ale ona z nami pracowała przez lata i wczoraj mi przypomniała, że my też dostawaliśmy jako kanał sportowy kilka lat temu takie propozycje, żeby robić tę loterię.
Inne duże kanały były bardzo... To ja powiem, że
O. I my odmówiliśmy, nie chcieliśmy tych loterii robić, bo gdzieś tam czuliśmy, że to może być jednak nie do końca dla nas dobre.
inne duże kanały też były blisko, medialne były blisko robienia takich loterii.
Jakie inne duże kanały medialne miał na myśli Maciej Turski, tego nie wiemy, natomiast pokazuje to, jak dużo twórców, osób medialnych, a nawet całych redakcji zajmujących się tematami kompletnie niezwiązanymi z motoryzacją otrzymywało takie propozycje. Maciej Turski odpowiedział również na pytanie, czy najbliższa gala Fame się odbędzie.
Na razie informacja jest taka, że wszystko odbywa się zgodnie z planem.
Czy uczestniczysz w tym wydarzeniu?
Nie było w Fejmie czy w konferencji?
No, konferencji uczestniczysz.
I dalej będziesz tę patologię promował?
Tak. To wiesz co, gdybym teraz powiedział nie, bo kogoś tam zatrzymali i wypuścili po 48 godzinach i bym się wypiął, to byłbym totalnym hipokrytą w nawiązaniu do tego, z kim przeprowadzałem wywiady i z kim rozmawiałem na przykład w świecie sportu i sportach walki.
Pozostając jednak w temacie właśnie osób związanych z motoryzacją, to pojawiły się dwa oficjalne oświadczenia zatrzymanych osób i podejście tutaj jest kompletnie inne niż reszty. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę Wam na stronie głównej. Jak zapewne większość osób zdążyła zauważyć, reakcja influencerów na zatrzymanie, a tak naprawdę powrót do medialnej działalności po tak głośnych wydarzeniach z ich udziałem była w sposób pokazujący dystans do całej sytuacji. Mieliśmy od Lexi pytanie do siostry, czy wie gdzie była, oraz relacje pokazujące, że wyszła jako pierwsza i Samu z Detailerem nagrali nawet scenkę z dobrym humorem. Boxdel wrzucił dwie relacje, w tym jedną z informacją o możliwości zadzwonienia do drzwi następnym razem, a drugą, że pod CBŚP wpadły dziki. Wojtek Gola natomiast ograniczył się do poinformowania, że Pulsometr przeszedł próbę i dziękuję za wszystkie wiadomości oraz wyraża zgodę na publikację wizerunku i danych osobowych. Kompletnie inaczej sprawa wygląda jednak w przypadku osób związanych obecnie ze światem telewizji. Tutaj zobaczyliśmy po prostu oficjalne komunikaty. Mowa tutaj o Kicksterze, którego oczywiście możecie kojarzyć z twórczości na YouTubie oraz początków na tej platformie, ale również z programu Automaniak. Na jego Instagramie pojawiło się oświadczenie informujące, że pragnie potwierdzić, że przekazał wszystkie istotne informacje stosownym organom.
Zależy mu na szybkim wyjaśnieniu okoliczności tej sprawy. Sytuacja nie wpływa na bieżącą działalność jego firmy wynajmującej auta oraz w przyszłym tygodniu wraca do publikowania materiałów. Jednocześnie podziękował za wsparcie osobom z otoczenia i firmom, które z nim współpracują. Oczywiście jest to taki ogólny przekaz, natomiast drugi prowadzący program Automaniak, czyli Adam Kornacki, wystosował poważny komunikat. Na jego Instagramie możemy przeczytać oświadczenie o treści. W związku z zatrzymaniem przez funkcjonariuszy CBŚP i przesłuchaniem w prokuraturze szczecińskiej składam następujące oświadczenie. Nie przyznaję się do zarzucanych mi czynów. Podczas przesłuchania złożyłem stosowne i obszerne wyjaśnienia. Umowa obejmowała wyłącznie wykorzystanie mojego wizerunku i promocję dwóch akcji na moich mediach społecznościowych. Jestem niewinny. Z całą stanowczością będę dochodził swoich praw, bronił prawdy i nie pozwolę na szkalowanie mnie i mojego wizerunku, na który pracowałem całe zawodowe życie. Dziękuję z całego serca za ogrom wsparcia, które moi bliscy i ja otrzymaliśmy w tym trudnym czasie. Z poważaniem Adam Kornacki. Tak więc jest to chyba najbardziej stanowczy i oficjalny komunikat jednej z 10 osób zatrzymanych w środę. Dzisiaj wieczorem odbędzie się konferencja Fame, a Magda Loskot informuje o sprawie z Denisem. Wraz z ogłoszeniem występu na jednej gali Denisa, Sandry, Magdy Loskot i Filipa Bątkowskiego pojawiło się sporo komentarzy, że mamy do czynienia z prawdopodobnie najgłośniejszym w historii zestawieniem o podłożu obyczajowym, przynajmniej pod kątem konferencji. Akurat w tym przypadku ciężko doszukiwać się ustawionej sytuacji, przynajmniej pomiędzy Magdą i Filipem. Natomiast była partnerka Boxdela potwierdziła, że konflikt z Denisem nie został zażegnany i nie zamierza również wycofać się z kroków prawnych, które podjęła.
Czyli to prawda było z tym opluciem, tak?
Tak. Tak, materiały wideo zostały zabezpieczone i zgłoszone na prokuraturę. Też jakby ja nie cofnęłam tego wezwania, ono dalej jest w toku. I go nie będę cofać.
Nie?
Nie.
W wywiadzie udzielonym Hubertowi Mściwujewskiemu Magda poinformowała również, jakie podłoże mają te zgłoszenia.
Za naruszenie mojej nietykalności cielesnej i za zniszczenie mojego mienia.
A zniszczenie mienia, to znaczy?
Z samochodu w dniu prime'u, dzień przed galą dosłownie przebito mi oponę.
No i co ciekawe, w kontekście dzisiejszej konferencji zarówno Denis, jak i Magda stwierdzili, że nie mają nic przeciwko temu, żeby to Boxdel prowadził ich panel lub programy, więc być może już dzisiaj zobaczymy powrót Michała na kanał Fame. Dodatkowo na początku tygodnia pojawiła się informacja od admina Fame'u o promocji najbliższej gali z wykorzystaniem projektu Banda, więc jeśli nic się nie zmieniło w związku z środowymi zatrzymaniami, to wszystko wskazuje na powrót Boxdela do działań promocyjnych w ramach wydarzeń Fame'u.
Nie, wiecie co, będą dwie konferencje. Na pewno będą dwie konferencje.
Okej. Dwie, okej.
I też będą programy takie standardowe formaty, plus na pewno banda tutaj zostanie uruchomiona, więc no przy tej promocji będzie działo się trochę więcej. Mamy na to plan, Będziemy to uruchamiać w najbliższych 2 tygodniach.
OjWojtek z pierwszą aktywnością, ale na temat Korei Północnej. W związku z ostatnimi zatrzymaniami CBŚP w sieci pojawiły się spekulacje, dlaczego inne osoby organizujące loterię miały szczęście i nie zostały zatrzymane. Sporo osób, szukając wspólnego mianownika, wskazywało na spółkę Influi, z którą również współpracował OjWojtek i którego zresztą można zobaczyć zaraz po wejściu na stronę tego wydawnictwa e-bookowego. Sam OjWojtek milczał w ostatnich dniach, a szczególnie w dzień zatrzymania, ponieważ nie miał dostępu do internetu i jakkolwiek dziwnie to w obecnym momencie nie zabrzmi, to właśnie 5 marca w dzień zatrzymania influencerów OjWojtek przebywał w Korei Północnej. Z informacji przekazywanych przez Emila Truszkowskiego, czyli twórcę kanału o tematyce właśnie północno-koreańskiej, dopiero 6 marca twórcy z Polski mieli wracać z tego kraju. Natomiast wczoraj pojawiła się pierwsza aktywność na kanale nadawczym OjWojtka o treści. Wróciłem z Korei Północnej, która była zamknięta przez 5 lat i ponownie zamknęli granice podczas naszego pobytu. To było przeżycie jak żadne inne, bardzo dziwne, ciekawe, niekomfortowe, zaskakujące, pozytywne i negatywne. Pierwszy odcinek wleci jutro. Tak więc OjWojtek w momencie zatrzymań innych twórców organizujących loterię znajdował się w miejscu, z którego nieprosto byłoby go ściągnąć. Tutaj warto przypomnieć też aktywność Wojtka po aresztowaniu Buddy, gdzie informował: u mnie wszystko elegancko, wystawiłem fakturę z 23% VAT-em, opłaciłem VAT i tyle. Zobaczymy więc, czy pojawi się aktualizacja w momencie powrotu Wojtka do Polski, czy po prostu w jego przypadku nie ma tematu. No i co ciekawe, OjWojtek nie był jedynym polskim youtuberem, który pojechał do Korei, ponieważ oprócz niego w tym samym terminie znalazł się tam Piotr Pająk z kanału Podróże Wojownika i u niego pierwszy odcinek z tego wyjazdu już się pojawił.
No i właśnie wyjeżdżamy z Chin i wjeżdżamy do Korei Północnej.
Natomiast u mnie to już wszystko i tak naprawdę wczoraj to się mało działo, przynajmniej w porównaniu z poprzednimi dniami, gdzie tych informacji było aż nadmiar. W tym miejscu się dla się miniatura właśnie z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam. Widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.